Piętnaście. Muszę teraz powrócić do Kaspra, bom go już dawno opuścił. W jakichś dalekich koszarach na przedmieściu w izbie dużej, w której się mieściło ze czterdziestu żołnierzy, na tapczanie, na którym tylko siennik, derka i słomiana poduszka, siedział kasztelanic lubaczewski z głową spuszczoną i smutnie się bardzo zadumał. Czwarty to tydzień mija, jak wypuszczony z więzienia i z kajdan rozkuty o godzinie dwunastej w południu na odwachu przy austriackiej chorągwi przysiągł twardą służbę na lat czternaście. Czwarty tydzień mija, jak ostrzyżony na ćwierć cala od głowy, ubrany w kolet z białego sukna z brunatnymi wyłogami, w białe pludry, czarne kamasze i ciężkie trzewiki, codziennie rano musi chodzić w dziedziniec, uczyć się musztry karabinowej, co dzień w południe jeść czystą zupkę z rzadka po niej pływającymi krupkami, pół funta mięsa z pietruszką i solą i kawałek żytniego, ale srodze czarnego chleba. Czwarty tydzień mija, jak co noc musi sypiać pod jedną derką ze swoim kolegą, jakimś chłopem czeskim, który objadając się we dnie cebuli i sera, srodze chrapie po nocach. Nikt mu wprawdzie nie dokucza, nikt się nad nim nie zdziwia, nikt z niego nie szydzi, ale też nikt do niego ani słowa nie mówi, bo jakżeż ma chłop za pan brat rozmawiać z polskim grafem. Ale też co mu dokuczało najbardziej, bo żeby już myśli sobie, kiedy w nędzy i biedzie przynajmniej do kogo choć słowo przemówić, ze swoim smutkiem się zwierzyć, łzy westchnienia podzielić, to by może przecie choć trochę ulżyło się temu sercu, to by może choć siły się utrzymywały do znoszenia dalszego bólu. Gdyby na jakikolwiek powód mógł swoją mękę zwalić, czuł, że mógłby ją był przecierpieć, gdyby nie ci ludzie, którzy jakby głazy nieżywe kręcą się wokół niego, patrzą, milczą i tytułują go grafem. I płakał z żalu jak dziecko, płakał z bólu serca, płakał z rozpaczy, a żadna mu nie przychodziła pociecha. Żadna, bo nie umiał się modlić. Ale modlili się inni za niego. Modlili się inni za tego chrześcijanina, który między wiernymi, mając swoją kolebkę, wiarę ojców zarzucił i modlitwy zapomniał. Modlili się za niego, jak się modlą za owe dzikie narody po lasach i puszczach żyjące, którzy nie znają objawienia Bożego i krzyża nigdy nie widzieli na życiu. Lituje się Bóg nad tamtymi, więc i Kasprowi na modlitwy braci swojego miłosierdzia nie zabrał. Więc dnia jednego, kiedy w południowej godzinie swoim zwyczajem siadł na tapczanie, aby, nie wiem, czy dawne rozpamiętywać grzechy, czy fantazję swoją nieokiełznaną w bezgraniczne światy zapuszczać, Zrobił się nagle ruch jakiś w koszarach. Zauważał to Kasper, zauważali i inni, a nikt nie umiał wyjaśnić. Po chwili wpadł oficer do izby i Kaspra wyciągniętego przed sobą jak struna stoma pytaniami naraz zarzucił. Jak nazywa się? Skąd rodem? Kiedy wzięty? Kiedy przysiągł? Odebrawszy odpowiedź, wybiegł czem prędzej. Pewnie grafa puszczą na urlop, mówili żołnierze. Pójdzie do szpitala, szeptali drudzy. Albo może całkiem do domu, mówili trzeci. Po chwili wpadł znowu tenże sam oficer i stanąwszy przed Kasprem, rzekł grzecznie: zbieraj pan swoje manatki, jesteś uwolnionym od służby wojskowej. Życzę szczęśliwej podróży. Powóz czeka pod bramą. Radość, która Kaspra opanowała w tej chwili, nie jest dla mojej wymowy przedmiotem. Był on jak szalony, śmiał się konwulsyjnie, rzucał się, skakał, chwytał się po sobie, ażali to nie sen jaki, zgoła prawie tracił przytomność. Ale koledzy, którzy jeszcze od początku świata nigdy nie opuścili nikogo, kiedy był w szczęściu, łatwiej mu dopomogli do opamiętania się. Jedni podawali mu czapkę, inni płaszcz, trzeci brali go pod ramiona i prowadzili ku bramie. Za bramą stała kareta, w której siedziała jakaś dama. Była to sama hrabina Potocka, która w kilka dni wyrobiwszy za pośrednictwem księżnej marszałkowej uwolnienie dla Kaspra, sama przyjechała po niego. Bowiem chociaż najlepiej jej szły instancje i prawie pewną już miała dobrych skutków nadzieję, nic jednak o tym nie wspomniała Krzysztofowi ani nawet mężowi. Uzyskawszy dopiero kartę uwalniającą od samego regimentarza, sama pojechała po Kaspra, ażeby raz Kasprowi sprawić tem niejakie osłodzenie za jego cierpienia, mimo jej woli wprawdzie, wszakże zawsze dla niej cierpiane, a powtórę, ażeby Krzysztofowi wcale niespodziewaną, a większą przysposobić radość. Kasprowi ani się śniło, kto być może w karecie, dlatego zdziwił się bardzo, kiedy hrabina, obaczywszy go i poznawszy, rzekła po francusku: siadaj pan prędzej, bo czekają tam nas. Jak to? Z panią mam siadać? Rzecze Kasper. Siadaj pan, wszakżeśmy dawni znajomi. Kto? Jak to? Pani, o Boże, tyle szczęścia na jedną chwilę. Siadaj pan prędzej, potem będziemy rozmawiać. I w istocie potrzeba było prędko siadać, bo przechodzący, ile że Wiedeńczycy są bardzo ciekawi i lada czego zaraz tłumią się na ulicy, widząc, że jakiś rekrut tak poufale rozmawia z jakąś znakomitą damą siedzącą w karecie, poczęli się kupić około koni i zaglądać ciekawie. Ale szczęściem jakoś Kasper miał już dość przytomności, ażeby wsiąść szybko. Poczem Stangret zaciął konie, kareta zniknęła, a gapie stali na ulicy, najróżniejsze czyniąc sobie domysły.